Witam Was w kolejnym odcinku z gry Horizon Forbidden West. Zbieramy sobie aktualnie questy w Słomiankach i będziemy lecieć robić właśnie te wszystkie questy poboczne, które tutaj dostaniemy. Także nie przedłużając, porozmawiamy sobie z kolejnym gościem od questa.
What happened to you?
That damn mine is what happened to me. <clears throat> It won't be the last injury if Ulvund keeps shoving those tongs into those tunnels.
What mine?
Northeast of Chainscrape, where the river ends. I told Corvin we should stop when the first cave-in happened, but <sighs> Ulvund probably threatened to cut off our pay. Or worse.
How about you slow down and take me through it? You mentioned you were injured in cave-in.
Yeah, <clears throat> a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Corvin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, the tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. We were pushing too hard and too fast.
And you're afraid Corvin and the others might not be as lucky if it happens again.
Mm-hmm. Hit the nail right on the head.
How come Ulvund's in charge? Don't these mines belong to the Carja?
Try telling Ulvund that. He brought in all the backing to get 'em open. Might as well own them. <laughs> Fire and spit. You ask him. He owns us as well.
Who's Corvin?
He's their foreman, and a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Ulvund, <laughs> his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Ulvund who ordered the extra shifts.
Sounds like a good guy.
That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Ulvund's wrath than die buried in rubble.
Okej, myślę, że mu pomożemy.
I could check in on your crew if I'm in the area.
I would appreciate that. Thank you.
Dobra, super. I to nawet dobrze, bo idziemy właśnie w stronę tej kopalni. Tak, dokładnie tak. Przejdziemy obok ogniska, więc przy okazji zapiszemy. I będziemy lecieć tam dalej.
I am most certainly so.
Zapewne na górze jest zapisanie gry. Wow, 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 wpadłam w jakąś dziurę. Okej, tu. Tak, tutaj. Pyk i lecimy na questy. A, tak, bo całe złomianki już przeszliśmy. Nie, nie mam ochoty na razie. Ciekawe, czy mogę wyskoczyć przez płot. Mam nadzieję, że tak. Nie będę musiała iść do bramy. Okej, mogę chyba po prostu tutaj drogą pobiec. Tak. Tak. Git good. To lecimy. Mam nadzieję, że jakieś dziki się trafią. O, one też mi chyba potrzebne. Chociaż może nie. Holy. To jest właśnie kluczochwyt. Okej, niech im będzie. To było nagłe. Kurczę, nie lubię, jak tak nagle mnie wszystko zaczyna atakować.
Got a piece of it!
Dobra. Ubity. A, ten nornik też ubity, dobrze. Normalnie się czuło, jakby tam na mnie czekały. Co jest? Dobra, to ja może na dół zejdę. Ale ładna, ładna okolica. Jest dzik. Ciekawe, czy do dzika też można się podkraść. Dobra. Mamy dzika. Tamte maszyny mnie cały czas szukają. Ale może mi się uda jakoś zajść od tyłu i ubić? Nie wiem. Taki dziwny plan mam.
Tu jeszcze szedł jakiś shop, ale go przegapiłam. Wolałam ubić śmigacza. Że znajdę tego shopa jeszcze, czy tam, nie wiem co to było. No, nie widać nigdzie, dobra. Tu jest. O, nawet zgadłam, że shop. Gdzie ja jestem? Aha, już blisko.
Some sort of quarry.
O, to nawet jest to miejsce, gdzie chciałam być. Kurczę, faktycznie ich dużo. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie.
And it's full of bristlebacks.
Dobra. Wszystkie sobie poubijamy. Powolutku. Mam nadzieję.
Incoming!
Okej. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Nie wiem, co to jest za... O, okej. Są różne rodzaje. Spoko. Dobra. Nie wiem, co zrobić w tym momencie. W sensie on mnie chyba widzi, tak? Nie. O, tak, dobra. Tak mu zrobimy krzywdę. Okej. O, nawet czwarty poziom się udało osiągnąć. Nie zasłaniaj mi ekranu. Wydaje mi się, że te to będzie... Czemu się tak się zablokowałam paskudnie tutaj? Dobra, ja mu dam radę chyba zwykłym. Dobra, to było niepotrzebne. Chciałam powiedzieć, że dam mu radę zwykłym łukiem. A.
Okej, jeszcze nornik się do tego wtrąca, że tak powiem. Dobra. On nie żyje. Teraz lecimy z tym. No to poleciałam. Tu jeszcze coś chyba jest dziwnego. Ojejku, nawet nie zdążę go. Dobra, jakieś... Nie dam rady? Okej, trafienie krytyczne. Ten zaraz zginie. Strasznie dużo walki w tym miejscu. A czy to już wszystkie? Na pewno chciałabym przeszukać je wszystkie, bo trochę nam brakowało metalu przy ulepszeniach. A zobaczymy sobie, czy coś ciekawego jeszcze może... O! Sploty zaczęliśmy już mieć jakieś. To wiadomo. Tatnik. O, ciekawe, są różne rodzaje i każdy można odkryć. Holy. Dobra, muszę pamiętać, żeby to wszystko skanować. A to już chyba takie są z leksza.
Z leksza stare trupy. Ale dobra, ja chciałam iść co? A tu jest cały ten... Aha, tutaj, dobra. Dobra, idziemy po prostu na questa. Później sobie pozwiedzamy tą kopalnię, bo na pewno ona też się jeszcze będzie pojawiać. Tam nie chcę. Trzeba pamiętać o dziczyźnie. No, niekoniecznie chciałam to zrobić kwasową strzałą.
Javad said the bristlebacks were first spotted west of the quarry.
Ale niech im będzie.
There. That should be enough wild meat for Milduf.
O. Nawet ciekawe, bo dostaliśmy chyba rzadki. One szły w parze, a ja zabiłam jednego. Trochę mi przykro teraz. Teraz drugiego też, już mi nie przykro. Jak dwa nie żyją to. <laughs> Dobra. Ale chyba zwiększyli troszkę różnorodność zwierząt. Bo w pierwszej części gry było tam powiedzmy tych zwierząt dosłownie kilka na całą grę. A tutaj, a tu sójka, a tu wiewiórka, a tu coś jeszcze innego biegnie.
The bristleback by the falls. I'll check it out.
Okej, sprawdzimy to.
Looks like it died on impact. Maybe it charged off the cliff up there? I better keep following the trail up.
Jasne. Czy iść po szlaku w głąb doliny oznacza tak. Oznacza to, co myślę.
Dead machines. And a trap. Looks like someone's been trying to keep this trail clear.
A, idę ogólnie nie w tą stronę, ale tu jest coś nieznane, więc musimy iść. Przy okazji jakieś jagody. No właśnie, bo życia trochę zużyliśmy. Tędy może będzie lepiej. Okej, nie mogę tak po prostu tam wskoczyć? A nawet tu?
Okej. Wygląda na to, że nie mogę tu wejść z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu. No i okej, dobra, to idziemy na tego questa, skoro tak. O nie, sójka nam uciekła. Tu teraz w górę, tak? Nie. Może po prostu tutaj.
Let's find my stash when I need it.
No dobrze idę. Nie, coś mi się pokręciło. Tu i do góry, dobrze. Dzik. Nawet dwa. No to było dobre, jestem z siebie dumna. A tutaj jest. A ten słaby. Tamten dobrze zabity, to i dobre te surowce wypadły.
An old mine.
O, tu coś mamy.
A lot of broken trees. It's like a stampede went through. Is this where the bristlebacks came from? But how? Unless this cave leads out of the Daunt.
Okej, zaraz zobaczymy może. Ładnie tu. Podoba mi się.
The old cart tracks collapsed. It looks recent. Guess I'm not going that way.
Okej, czyli tam nie możemy przejść. Poka. A no, faktycznie. Ups.
There's smoke from deeper in the mine. An explosion?
O, niewątpliwie jest też...
Bristlebacks. So they did come through here. They must Trapped. Take my chances!
Okej, jeden ubity. A tu jest drugi, dobra. Okej, też ubity.
Okay. Better take a look at where the smoke's coming from.
Tego przeszukałam? Nie. Nie to chciałam. Chciałam tylko przeszukać teren. Aha, tutaj dobra. W tą stronę. Chwilkę, bo ja nawet tego dymu nie widzę, jakby się uprzeć. Skąd ja przyszłam? Czasem jestem trochę nieogarem, także <laughs> to może być trudne. Okej, stąd przyszłam? Nie, prawie stąd przyszłam. Smoke, smoke, smoke. Gdzie ona widzi? Ja nic nie widzę. O, może tu na górę. Tu raczej nic nie ma, ale i tak pójdę sprawdzić. Nie, nic nie ma. Tutaj? Tak, tutaj.
There's a lot of smoke. Looks like the mine runs pretty far back.
Wow.
There's enough blaze here to blast a mountain open. And there's a note on one of the barrels.
Zacznijmy od przeszukania.
This note's addressed to Ulvund. Looks like this mine was supposed to be shut down. Ulvund must have gotten greedy. Kept blasting deeper into the mountain. I should let Javad know what I found.
Dobra, wzięłaś o mnie, tylko wstałaś, okej. Chcę już wróć? Czyli tu pewnie się nie da iść, oczywiście, że nie. Okej, czyli Javad jest zrobiony. Zacznijmy od wyjścia stąd. Dobra, już myślałam, że się w coś wpakowałam.
So Ulvund was secretly blasting in the mine, trying to squeeze it for all it's worth. Until Bristleback stampeded through. Maybe the explosions blew away open? But from where?
Odznaczymy sobie to. To zapewne też na razie nie możemy. Okej, w ten sposób to działa. No dobra. To w takim razie, jak i tak musimy tam aż dojść, to zrobimy to już w następnym odcinku, tylko weźmiemy to. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Tak jak powiedziałam, widzimy się w następnym. Cześć!